Cześć, witajcie, to jest Slow Urbex i
Darkmask.
no i dzisiaj zaczynamy film Urban Explorer. Jakby co, to nie odpowiadamy, jak ktoś weźmie z tego filmu przykład i zacznie się zachowywać tak jak my. Nie odpowiadamy jako autorzy za to. I jako...
Ale jakby co, to nie róbcie takich rzeczy. Bo to jest zajęcie dla profesjonalistów.
I my robimy to na własną odpowiedzialność, jakby co, nie niszczymy żadnych eksplorowanych przez nas obiektów. Dobra. Wchodzimy do tego budynku przez okno wybite. Znaczy nie wybite, tylko po prostu zdemontowane. Bo tu nie ma żadnego szkła.
Stara lampa.
Stara lampa. Widać na niej też, nie wiem, tak, będzie widać taką skazę jakby. Nie dziurę, tylko
Pęknięcie.
pęknięcie takie tutaj. Dobra. Tu są drzwi z bardzo niską klamką. Po drugiej stronie drzwi nie mają klamki. Wiem, ale chyba się nie da. Tu jest jedno szkło, bo gdzie indziej, zobaczcie, nie ma w ogóle szkła. I sufit jest no w dosyć dobrym stanie.
Oby. Dobra, znowu do drugiego pokoju.
Tu jest totalnie zdemontowany już taki brzydki piec. Nie wiem, te kafelki, jakby ktoś się siłą normalnie wyrywał. Spójrzcie na te cegły wszystkie.
Stare kable.
Tu kabel już ledwo co żyje, powiesić się na nim można. No i dobra. Tu już gorzej z tym, ale tutaj są deski i ocieplenie jakieś. Dobra. Tu są jakieś szafy. Z tam
No chyba sobie ze mnie jaja stroicie.
tych małych komod spadły szafki jakby. One są naprawdę duże. Nie wiem, czy one naprawdę stały na tych komodach. Nie wiem, czy tu wygląda, jakby to ktoś zagruntował niedawno. Znaczy już dawno, ale nie wiem, czy to może nawet ściany czasem nie było. Że się tak wszystko poprzewracało.
Tu jest łóżko. Na łóżku jest chyba okno, ale nie ma tutaj chyba w tym pomieszczeniu takiego małego okna.
No, to jest jakieś okno, jakaś szyba.
W środku jest szyba. Strasznie zabrudzona. Czekajcie, napiszę slow urbex. Kurde, tym się nie da pisać. Czekajcie, coś do pisania, żeby napisać slow urbex. Nie.
Na ścianie.
Dobra, chyba nic nie wezmę, żeby napisać tutaj slow urbex, ale... Dobra, jakby co, nagrywamy to w styczniu, prawie pod koniec. I naprawdę, to będzie w lutym wrzucone na premierę, bo nie chcę tak często wrzucać filmów, ale żeby były w lepszym odstępie czasów. Tu jest półka jeszcze, ominęliśmy ją wcześniej, nie wiem czemu. Półeczka, taka strasznie mała, mało pojemna.
Dobra, chodź, chodzimy do tego pokoju.
Tu jest dziura, dobra. Tu zobaczcie, jak jest ten zdrapany jakby.
Porozrywane wszystko.
Dobra. Teraz ciszej się zachowujmy. Dobra. Ostatnio chciałem tutaj nagrać urbex, wreszcie się odważyłem z kolegą wejść do środka. I jest jakiś ten leżak. Chyba dałoby się go jeszcze rozłożyć. Położyć to może się nie, ale rozłożyć to by się go dało chyba. Tu jest stół.
Stara szafa tutaj jest.
A, stara szafa.
Pewnie wejście do Narni.
Stara szafa. Na górze też jest